Dzień dobry, witam wszystkich w kolejnym materiale. Dzisiaj odcinek posprzedażowy bydła, czyli jak wyglądała cena, waga, co sprzedaliśmy, komu, ile, gdzie. Także taki odcinek, można powiedzieć, wstępny jeszcze przed tym, zanim będzie takie finansowe rozliczenie tej partii bydła, która pojechała. Także no, dzisiaj opowiem Wam co, jak, gdzie i za ile. Jak widzicie, dzisiaj mamy 23 grudnia, dzień przed Wigilią. Byczki pojechały w tamtym tygodniu. Sprzedane bodajże 19 grudnia. Byczki, które przyjechały do nas, ja tam wam pomyliłem się, w poprzednim filmie wam powiedziałem, że przyjechały koniec listopada, a spojrzałem w te paszporty elektroniczne, bo już się ktoś doczepił, w te elektroniczne paszporty, karty i przyjechały te byczki do nas 9 grudnia, a te następne 18, czyli 5 sztuk z tamtej partii miało równy rok, a tamte miały rok i chyba 2 tygodnie, rok i tydzień, coś takiego. Wiem, że średnia, jak policzyłem sobie, to średni pobyt u nas tamtych byczków, które były w tym kojcu, o to wyszło 373 dni średnio. Jakby średnio licząc, że policzyłem te wszystkie, które pojechały, tak? No i słuchajcie, tam było <clears throat> 21 sztuk tych byków. Pojechały tam te sztuki, można powiedzieć, do pośrednika, tak? Tutaj firma Mariusz Mołdrzyk. Taki, można powiedzieć, taki pan od nas odebrał. No i dlaczego mówię tą firmę? Bo naprawdę fajna współpraca na przejrzystych warunkach, takich jak wam mówiłem, czyli przelew bezpośredni od razu po wadze, można powiedzieć, po zważeniu tych byczków. Waga ogólna, bez jakichś tam kręcenia, bez żadnych jakichś tam krzywych akcji. Także tutaj firmę Mariusz Mołdrzyk mogę polecić. Firma jest z okolic gdzieś tam Poznania. Tak, bo tam blachy były PGO chyba, czy jeżeli dobrze, czy P, no coś takiego. Także tutaj mogę polecić. No i moi drodzy, byczki 373 dni średnia, biorąc te 5 z tamtą resztą. Najmniejsze byki 4 sztuki 17 miesięcy, 16 sztuk chyba było 18 miesięcy i jeden był 21 miesięcy, jakoś tak. Ogólnie najwięcej było byków, które miały 18 miesięcy. Także te sztuki, można powiedzieć, miały więcej niż 18 miesięcy średnio. Ja bym powiedział, że tak gdzieś myślę, że to też jest gdzieś zakłamane te daty. Liczyć, że średnio te byki miały 19 miesięcy, bo tam mówię, no 18 miesięcy z paszportów wychodziło większość, troszkę było mniej, ale też była jedna sztuka, co miała 21 miesięcy, więc średnio tam liczyć, że te 18,5, no liczyć 19 miesięcy, że miały te byki od urodzenia. Mówię, pewnie tak i tak wszyscy nie wpisują tych dat tak, jak to wyglądało. No i co?
19 miesięcy od urodzenia, u nas rok i można powiedzieć tydzień. Byczki osiągnęły wagę 670 kg. Także przyrost wyszedł delikatnie ponad 1,2 kg. Z racji tego, że ja wam zawsze mówiłem, że 218 kg miały te byczki, które przywieźliśmy tego 9 grudnia. No ale później jak kupiliśmy z tego samego miejsca drugą partię, no to ten pan ważył byki, jak kupował je na Litwie. Tą wagę sobie wpisywał i później tą wagę, którą my za tą wagę płaciliśmy, a tak naprawdę jak one u niego stały tydzień, dwa lub trzy, bo to też była taka baza przeładunkowa, no to te byki tych kilogramów już traciły raczej, tak? Bo one tam na słomie, sianie, woda, więc takie, żeby po prostu tam za bardzo jakiś biegunek nie powodować. No i co? Okazało się, że jak drugą partię kupiliśmy, byki miały 260 tam parę kilo na papierze, a przywieźliśmy je, miały 234, także 28 kilo było różnicy. Estońskie takie limuzeny przywieźliśmy. No i okazało się, że właśnie ta waga była mniejsza, więc liczyć, że te sztuki, które przywieźliśmy po 218 kilo, też miały mniej. Jak widzicie, mają świeżo pościelone, więc bardzo wariują. Bardzo wariują. Zresztą zobaczcie, rozdzieliliśmy te sztuki. Tutaj daliśmy takie gabarytowo mniejsze, tutaj są gabarytowo większe, żeby po prostu nie jeździły jedne po sobie. No i co? Daliśmy tutaj tego jednego, który nam wyzdrowiał, do tych mniejszych. Także pozytywnie tutaj te, można powiedzieć, takie nasze izolatki wyszły. No i co? Jeszcze do tych byków. Miały niby 218 kg na papierze, ale jak je przywieźliśmy, ich nie zważyliśmy tą pierwszą partię i to był błąd. No bo pewnie miały mniej. Jeżeli tamte miały 28 kg różnicy, no to te też pewnie miały ze 20 kg. Liczyć, że miały około 200, jak nie mniej. Także no te 470 kg przyrostów 12 miesięcy na żywieniu takim jak tu widzicie, czyli słoma jęczmienna lub pszenna, pszenżytnia, przeważnie tak, jęczmień. Ogólnie było najwięcej jęczmienia dawane, tak, u nas. TMR składa się z kiszonki z kukurydzy, słoma jęczmienna, siano kiszonka. Tamte dostawały większość z mieszanki gorzowskiej, ostatnie 2 miesiące dostawały z gorzowskiej, baloty i z lucerny. Kiszonka z kukurydzy dobrej jakości, bo 38% skrobi. Kiszonka z trawy słabszej jakości, bo około 13 z hakiem procent białka. Także nie było to jakaś najwyższej jakości ta kiszonka z traw. No i moi drodzy, pasza treściwa. Pasza treściwa przez pierwsze 2 miesiące Na soi, rzepaku, nie na koncentracie, tylko na premiksie, na buforze, na takich dużo dodatków. Taki półsuchy TMR, czyli dużo słomy, dużo paszy treściwej. Na początek takiego suchego można powiedzieć. Więcej siano kiszonki, mniej kiszonki z kukurydzy. Te pierwsze 2 miesiące te byki, które pojechały, dostawały właśnie taką mieszankę. Natomiast tę resztę odchowu, czyli te 10 miesięcy lekko ponad, bez żadnej paszy treściwej, takiej można powiedzieć bez żadnych korektorów białkowych, czyli dostawały owies, pszenżyto, potem jęczmień, bo troszeczkę się mieliśmy za dużo pszenżyta, to się wymienialiśmy za jęczmień. Pszenżyto, jęczmień, pszenżyto, owies, a później po żniwach to i pszenica, pszenżyto, jęczmień, owies. Jedna partia była z grochem, także też tak to wyglądało. No i jakie dawki tej paszy treściwej, bo ja to wam mówię, że dostawały bez koncentratów, bez żadnych soi i rzepaków. No słuchajcie, dawki były takie, że jak byczki przyjechały w wadze tych 200 paru kilo, no to na początek dostały 2,5 kilo takiej paszy. No i stopniowo zwiększaliśmy 300 kilo, 3 kilo paszy na głowę, 350 kilo, 3,5 kilo paszy. No i tak, 400 kilo, 4 kilo, no i wiadomo, adekwatnie na 100 kilo masy dostawały kilogram paszy. Finalnie zakończyły się te byczki na 6 kilogramach. Te mają około 6, 6,5, bo tej paszy mamy troszeczkę sporo, jeszcze trochę zboża nam zostało, więc te już mają ponad 6 kilo dostają obecnie, paszy treściwej właśnie takiej. Z racji tego, no, dlaczego tak się zdecydowaliśmy dawać, nie kupować tych korektorów białkowych? Dlatego, że po prostu zboże u nas było 600, 650 pszenżyto plus VAT. Zboża mieliśmy z poprzedniego roku, więc zaczęliśmy tego zboża bardzo dużo dawać. No i gdybyśmy nawet to sprzedali po te 700 zł brutto, no to żaden dla nas zarobek, bo w tym roku małe plony, duże koszty, także nie opłacało się tego robić. No i bardziej opłacało się to przerzucić przez takiego byka, jak ja to już niejednokrotnie mówiłem. No i dostawały dlatego tak dużo paszy u nas. Faktycznie to się nam opłaciło, bo te byczki przez rok urosły 470 kg. Przyrost ponad 1,2 kg. Najlepszy przyrost tutaj, no można powiedzieć, że najlepsze byki, tak myśleliśmy, bo było widać po nich. Cena też bardzo dobra, no bo cenę tutaj niektórzy mówili, że nie dostaniemy takiej ceny, że takich cen nie ma. No i dostaliśmy 14,20 netto na 5% strączki. Także moim zdaniem bardzo dobra cena, to jest 15,40 brutto, czyli z VAT-em to jest 15,40 i na 5% strączki, dlatego że są byki z luzu.
Tak jak wam mówiłem, 12 miesięcy, 670 kg wagi, odsadek fajny, ogólnie no bardzo dobra partia. Mimo że tam dwie sztuki nam padły z tych 25 zakupionych i jedną sztukę sprzedaliśmy, z racji tego, że nam na nogi zaczęła chorować, no i nie dało rady jej wyżywić. Też te cielaki ją po prostu przyjeżdżały, no i po prostu trzeba było ją sprzedać, więc można powiedzieć, że 3 sztuki straty, 3 sztuki w plecy, czyli 12 tysięcy do tyłu jesteśmy od razu na początku, w pierwszym miesiącu. No i tam wiecie, jakiś weterynarz, ogólnie tutaj nie było jakichś tam bardzo, można powiedzieć, historii zdrowotnych. Jakieś tam można 1000 zł powiedzieć, że na weterynarza więcej nie poszło. Jakieś tam, wiecie, probiotyki, inne rzeczy, jakiegoś tu gorączka tam wystąpiła czy coś, no to nie ukrywam, bo tu takie rzeczy, przypadki się zdarzały, ale jakieś tam drastyczne, to powiem wam szczerze, że nie było nic takiego. Więc ogólnie partia dobra, tak? Z tych, co tu mamy teraz, to żadne nie zdechło. Też jakieś tam przypadki z gorączką były, z jakimiś tam płucami, coś tam się zdarzało, ale z tych, co tutaj są, z tej reszty żadne nie zdechło i tylko, że no, za te cielaki troszeczkę było drożej zapłacone, ale też kilogramy były większe. Bo za te, co sprzedaliśmy w wadze tych 218 kg, zapłaciliśmy 3450 już z transportem do nas, więc to była dobra cena. Za takiego odsada, tylko że polskiego limuzena, więc no wtedy za polskiego limuzena też było trzeba zapłacić ponad 4, a teraz za takiego polskiego limuzena to 5300, 5,5 w wadze 250-260 kg. Więc uważam, że ogólnie partia jedna z, no najlepsza partia. Belgi były dobrą partią, ale te limuzyny, które teraz sprzedaliśmy i szarolezy, tam były dwa simki, no to myślę, że najlepsza partia. Jeszcze odnośnie tej ceny to wam powiem, że tutaj ogólnie z lokalnych, można powiedzieć, że z kupujących, no tutaj 14 netto to nikt nie chciał zaproponować. To już no, wycofywali się ludzie, jeżeli towar fajny, ale nie warty tego 14 netto. Także musicie szukać, bo ogólnie te 14 to można powiedzieć, że tacy bardziej, można jak w sieci szukaliśmy, czyli przez internet, Facebook, gdzieś tam jakieś inne grupy, no to tutaj te 14 netto to nie był problem. Tutaj lokalni nam tyle nie dawali, ale gdzieś jak ktoś ma dobrego odbiorcę, no to te 14 netto to była norma. Tak jak wam mówiłem w poprzednim filmie, były i propozycje 14,25, 14,50 netto, dwie czy trzy propozycje takie były, ale tak jak wam mówiłem, były to propozycje na przelew 2 tygodnie od ubojni, no bo takie oni tam mają zasady, ale no mówię, my na to nie poszliśmy, mogliśmy wyrwać te, nie wiem, tam jak ktoś pisał w komentarzu, ja tego w sumie akurat nie liczyłem, te 30 groszy, ile to by było różnicy.
Ale ile to by nie było, to my od zawsze jak sprzedajemy te duże partie, bo kiedyś tam wiadomo po jednej, po dwie sztuki jak się tam sprzedawało, no to były na przelew. Natomiast no nigdy się nie zdarzyło tutaj u nas, żebyśmy sprzedali byki nie, można powiedzieć, że na przelew, tak, że czekaliśmy 2 tygodnie. Raz się umówiliśmy na przelew tygodniowy i tak dostaliśmy pieniądze po 2 czy po 3 tygodniach. Od tego czasu nie sprzedajemy, można powiedzieć, tak. No tak po prostu na fakturę, tylko od razu szybki przelew. No wiadomo, że na fakturę sprzedajemy, ale na taki przelew natychmiastowy. Nie wiem, ja to sobie bardzo cenię bardziej niż te 30 groszy różnicy, chociaż niektórzy tu po prostu ufają i dają tą cenę większą i chcą po prostu jako ubojnie, żeby zapłacić później, ale my na to nie poszliśmy, dlatego mówię. Każdy ma jakieś tam swoje priorytety. Jak widzicie, byczki będą następne jeszcze za 2-3 tygodnie, Boże, za 2-3 miesiące. Zobaczymy, jak będą rosły. Do sprzedania też pewnie to wszystko będzie, można powiedzieć, sprzedaż będzie warunkowała cena oczywiście, bo tak jak wam już mówiłem w poprzednim materiale, nie będę tutaj się powtarzał, że jednak ta cena jest ważna, bo to jak się policzy, to czasami trzymanie byka 2-3 miesiące, potem 50 groszy nawet spadnie i plecy są, także no liczymy wszystko, moi drodzy. Co? 670 kg średnia waga, przyrost delikatnie ponad 1,2 kg. Waga, mówiłem, cena 14,20 netto, 5% strączki, sprzedaż jak najbardziej udana, najlepsza jak do tej pory. Przypomnę, że Belgi miały przyrost 1080 gram, sprzedane po 13,10 netto, też na 5%, 645 kg wagi średniej. W wadze zakupionej były Belgi 155 kg i Belgi urosły 645 kg. To Belgi nam urosły tutaj 500 kg, ale przez 15 miesięcy. Więc tylko, że na Belgach nie mieliśmy takiej paszy jak tutaj. Tutaj no to dostawały futer dobry te byki, a Belgi no wtedy no, nie daliśmy rady finansowo i ta pasza była słabszej jakości. Nie mogliśmy tyle zboża dokupić, wtedy nie było jeszcze tyle ziemi, co jest teraz, więc teraz wszystko ze swojego. Mówię, w tej partii byków mało co dokupywaliśmy w ogóle, jakieś pierdoły my tam dokupiliśmy może na początku soi rzepaku trochę i tyle. Nic więcej, reszta wszystko samo swoje zboże, trochę dodatków i mieszalnia paszy zapłaciliśmy, także reszta wszystko ze swojego.
Także uważam, że ta partia naprawdę dobrze udana, oby cena urosła jeszcze, oby się zwiększyła, bo jak widzicie tutaj są następne, no jedna grupa, tak? Ewentualnie gdyby tam cena bardzo była dobra, no to można je podzielić jeszcze na dwie grupy, wtedy większe troszeczkę sprzedać partiami, tak? Moi drodzy, to taki odcinek, niedługo jakoś tam usiądę przy komputerze, będę miał chwilę, ale z tym czasem ogólnie bardzo ciężko, jak usiądę, to wam wrzucę kalkulację, jak to wyszło, czy zarobiliśmy, czy nie, no raczej zarobiliśmy, także no gdybyśmy nie zarobili, to na tych bykach, no to już by była katastrofa, ale cena dobra. Znowu powiecie, że tanio kupiony odsadek, drogo sprzedany, no tak trzeba robić, taki jest biznes, no. Raz na wozie, raz pod wozem. Uważam, że no wtedy na tamte czasy to i tak tanio odsadka kupiliśmy, bo po 3450 z transportem do nas, no odsadek faktycznie około tam 200 kilo miał, nie? No tam niby 218, ale liczmy, że miał 200, więc mi się wydaje, że też nie najgorzej. Dobra, tyle, nie będę się rozgadywał. Trzymajcie się i do następnego tygodnia. Cześć.